Siemanko, wywiązuję się z umowy z BrickFrickiem. Mówiłem, że nagram to już dawno, ale problem mi się zepsuł, a ze względu na to, że już mam nowy, no to mogę to nagrać. Dzisiaj kolejny odcinek z komentowania filmów mojego kolegi! No. Dobra, zaczynamy.
Mhm.
E, jak myślisz, ile taki zestaw może kosztować?
Nie wiem, za sto dwadzieścia pięć złotych.
Cześć, z tej strony BrickFrick. Dzisiaj mamy film z Matem z Polski.
Cześć.
Tak, już dawno chciałem zrobić collab z Matem z Polski, bo to jest mój bardzo dobry grafik. No popatrzcie na miniaturki, w sensie serio są fajne. E, no i dzisiaj będziemy, dzisiaj będziemy komentowali ceny zestawów.
Tak, polecam się.
E, no i Matt, Matt będzie je zgadywał, bo on nie zna cen tych zestawów. I, no i będziemy oceniali też
Nie, więc to BrickFrick zna, tylko ci nie powiedział. I dlatego tak słabo będzie zgadywał.
zestawy, jakby jak się podobają. W ogóle Matt nie jest w temacie Lego, więc może być ciekawie.
To znaczy kiedyś, jak byłem mały. Znaczy mały, no
Kiedyś, jak byłem mały. Kiedyś. Kiedyś tam. No. Ja też miałam kiedyś e, pudło duże, nadal mam duże pudło, ale miałam mniejsze z klockami. I codziennie myślałam, że dwa klocki lub jeden klocek mi przybywał, bo miałam za dużo.
kilka lat temu jeszcze.
Zacznijmy sobie od tego tutaj zestawu. Widzisz, on ma tutaj bardzo, bardzo dużo figurek. Jest ogółem dość wysoki. E, są to nie ogrody Ninjago City, czy też
Przywijka?
jest ogółem dość
Ta część trochę mi przypomina le- e, film Lego Przygoda dwa. Taki koloryt.
wysoki. E, są to nie ogrody Ninjago City, czy też Ninjago City Gardens, jak wolisz. To nie, e, jak myślisz, ile taki zestaw może kosztować?
Mhm. Nie wiem, za sto dwadzieścia pięć złotych.
sto dwadzieścia pięć złotych? No trochę więcej.
Tysiąc złotych.
Mm. Dwie stówy.
Pokazać ci cenę?
Czekaj, jeszcze my final guess.
Dobra.
pięćset.
Nie.
Dub, dobra, dawaj.
Pięćdziesiątek!
Co? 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 A.
I ten drzewa.
Za takie coś?
No. No to jest ogromne, patrz, ile tu jest klocuchów.
No dobra. Może być.
Tak, to, to i jak, jak oceniasz ten zestaw? Jak ci się on podoba?
Nie.
No nie wiem, no jest całkiem fajny. Te, dużo jest minifigurek.
Uwaga, teraz nauczyciel z, kie- e, z kiedyś. Co to znaczy fajny? Nie można powiedzieć fajny. Co to znaczy fajny? No, matko z Polski, tłumacz się, co to znaczy fajny? Fajny nie ma w słowniku fajny. Nie można używać fajny we wypracowaniach. Bo co to znaczy fajne? Dobra. Teraz się wykrzyczę.
To jest Misako.
Ma włosy śmieszne, takie do tyłu zalizane. Jak De Niro trochę wygląda.
Te? Rzeczywiście. Fajnie.
Nie no, fajny zestaw, taki detale fajne. No kozak.
Dobra, następny zestaw to Turniej Żywiołów.
O.
Ten zestaw to właściwie mam. Tam, tam siedem figurek.
To wygląda tanio. Trzeba na logikę tu pójść. Tam jest jeszcze w ogóle jakiś spinner, co to jest. Chłop, co z porem biega w ręku w ogóle.
To jest różdżka.
Jakimś.
No, widać, że nie oglądałeś.
Co to jest? To może być akurat z takie czterdzieści coś złotych?
Nope. No, trochę więcej.
pięćdziesiąt?
siedemdziesiąt coś.
Nope. Trochę więcej.
sto coś.
sto pięćdziesiąt.
No to powiedz dokładnie, ile.
Nie wiem, sto sześć czterdzieści dwa.
sto czterdzieści dwa, byłeś bardzo blisko.
Nie, sto sześć przecinek czterdzieści dwa.
A, kosztuje sto dwadzieścia dziewięć,
A tu blisko byłem. Blisko byłem. Blisko byłem. To może być akurat z takie czterdzieści coś złotych?
Mhm.
No, pamiętaj, że to są ceny oryginalne, nie? W sensie da się te zestawy nawet, nie wiem, kilka, kilkadziesiąt złotych taniej znaleźć w internecie, ale tutaj na stronie Lego jesteśmy, więc tu jest, no, katalogowe ceny.
Hmm.
Dobra, następny zestaw to jest zestaw, którego jeszcze się nie da kupić, w sensie nie wyszedł jeszcze.
Hmm.
I jest to e, Morska Bitwa Katamaranów, jeśli się dobrze wysławiam teraz, bo nie jestem pewien, jak to jest po polsku.
Fajnie to wygląda.
Fajnie, nie? Tu masz takie dwie łódeczki, tam kilka
Te minifigurki, ten
No,
figurek.
jakiś, kurde, buga
nie możemy mówić fajne.
To jest Mamatus, tak się nazywa ten typ.
buga tam jeden.
To jest też kilka tych e, piorunowych, no, kiperów.
Czemu z- Jay strzela do Zejna?
No i, i, i jak myślisz, ile ten zestaw kosztuje?
Z trzy stówy?
A za pięćdziesiąt złotych. Nie, przepraszam. A za sto złotych.
No, powiem ci, zgadłeś.
B! <laughs>
Naprawdę nie, nieźle. Naprawdę, nie spodziewałem się, że tak szybko zgadniesz. Jak oceniasz ten zestaw, jak ci się podoba?
Bardzo mi się podoba. Klimaty wodne to jest coś, co mi się
Chwila, że co? Od kiedy ogień i woda się nie gryzą? Przecież jak masz pożar i to... Od dzisiaj, jak widzicie pożar, nie gasimy wodą, bo woda i ogień są przyjaciółmi. Nie no, żartuję. Mamy straż pożarną.
naprawdę podoba. Duże detale na włosach są nawet.
No, no, to jest fajne. Um, ej, w sumie teraz sobie tak pomyślałem, że jeszcze turniej żywiołów nie oceniliśmy. To tak szybko sobie go ocenimy, co?
<laughs> No właśnie.
Ja, jak go oceniasz?
Nie no, fajne katany, miecze śmieszne i chłop z gitarą, kurde, rockowiec jakiś.
No, tu jest dużo unikatowych figurek fajnych.
No złoty jest.
Nie, mi się, mi się podoba.
Tak.
No, złoty Lloyd jest, nie, niezły jest. No to jak oceniasz?
To dlaczego ma zielone części?
Podoba ci się czy tak średnio?
No, w sumie fajny. Ta świątynia taka. Nie wiem, co to jest, świątynia czy jakaś ściana.
To jest wnętrze wyspy Cze- Dobra, nieważne, nie, nie będę ci teraz tego tłumaczył. Idziemy do następnego. To jest e, wioska strażników amuletu.
O, ale totem.
No to to.
Ty, wodospad lawowy, ale
Totem fajny, nie?
Lawa!
pokczamp.
No też, te, moim zdaniem...
To może kosztować tak niezłe dwie stówki.
No, tak. Myślę, że tak. Pamiętam, no dwieście dwadzieścia. Byłeś blisko.
Ty! Ale jestem bossem.
E, jak myślisz, ile taki zestaw może kosztować?
Tak.
Nie wiem, za sto dwadzieścia pięć złotych.
A w ogóle to jest jeden z moich, moim zdaniem z najlepszych zestawów tego roku. Patrz, ile to ma skał, jakaś wyspa tutaj.
Ten wodospad mi się mega podoba.
No moim zdaniem jest bardzo fajny. I ten totem jest taki ten zabawny.
Podoba mi się wiadro na ryby z marchewką tam po lewo.
<laughs> No, sobie gotują jakieś tam coś, wiesz.
Ja poproszę e, marchewkę, mój pies zje.
Ninja tam walczą, jakieś tam robią coś, a ten sobie tutaj, wiesz, gotuje rybę i ma
<laughs>
Ten w ogóle jaką ma maczugę z piorunem.
wszystko gdzieś.
Ty, a czemu tam jest drzewo, które wisi na tym łańcuchu?
No, no. Tak. A, bo to jest pułapka.
A, no to to już ma sens, to ma sens.
No, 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 no.
To ma sens.
Bo zobacz, jak, jakby jak nadepniesz na ten łańcuch, to to drzewo się wali.
Powiedziałam.
Ło, ej, to jest fajne, tego nie widziałem w żadnym zestawie chyba.
Albo tutaj masz jeszcze takie, że jak, od, jakby, jak nadepniesz na to, to się odsuwa liść i tutaj możesz się zastrzelić ktoś. To jest też fajne.
Ty, ciekawe, ciekawe ci powiem.
No dobra, jak ci się podoba ten zestaw?
No, mega ciekawe.
Całkiem fajny.
O, tu masz lepszy image. <laughs>
O kurde. Te klocki
O, mam teorię, mam teorię. Jay strzelił mu w ten, w piorun. On strzelił w to, to zaczął się kręcić. I potem te pioruny jeszcze raz do tego wróciły i on ma teraz naładowaną laskę. Dziękuję.
lawowe są takie niespotykane.
No, ten, to one są fajne, w sensie podobają mi się też. No.
To było potężny zestaw. A, to było potężny zestaw.
To był potężny zestaw.
Świetny mecz.
Teraz przejdziemy do takiego trochę bardziej beczeniowego zestawu.
Był.
Jest to dżunglowy smok.
<laughs>
Patrz na jego twarz.
On wygląda, jakby po czymś był albo pijany. Czemu to jest jakby nóż?
No i język jest śmieszny, fajny.
No właśnie język, pa-, pa-, patrz jak on tutaj wygląda, nie? Patrz jaki szalony wręcz.
No on jest najebany.
<laughs>
Co się
Ty, chłop ma dwie głowy.
Po narkotykach.
stało? I ty patrz, mam dwie.
Widzisz, Brick, masz wirusa Exe albo konia trojańskiego.
Co jest?
Okej.
Na pewno masz.
No dobra. No to jak myślisz, ile takie coś może kosztować?
Liczę na glicze.
Liczę na glitę.
Z pięć stów, cztery, może.
Widzisz, Brick, Brick, mówiłem, masz wirusa. O, przepraszam, to ja wyciszyłam.
Liczę na glicze.
No to jak myślisz, ile takie coś może kosztować?
Z pięć stów, cztery, może.
Masz wirusa, koniec republiki.
O, du- dużo mniej.
Co? Za takiego smoka? Jest mało?
No, <laughs> to jest małe dość.
To jest... A, no to zmienia postać rzeczy.
A,
Hmm. sto złotych.
Nie, to jest, to jest
czyli jakąś małą, a, małą zabawkę płacisz mniej. Jeśli masz większą, płacisz więcej. Czyli jeśli masz, powiedzmy, małą grę, płacisz mniej. Ale masz większą grę lub większy pokój, to płacisz więcej. Eee, tak, czemu by nie?
takie, takie o.
<laughs> Free, take it or leave it.
<laughs>
Nie no, sto trzydzieści może.
No, sto osiemdziesiąt, blisko jest.
sto siedemdziesiąt, kurde.
Już widzę, BrickFrick śpi, on ma tego smoka i nagle smok idzie po jego pokoju, idzie, mają tam śniadanko, wszystko jest gotowe. Smok nagle zżera wszystko, potem podpala, BrickFrick się budzi, a smok stoi, patrzy i ma pożar w kuchni. A smok...
To twarz. Dobra, idziemy dalej. A nie, jeszcze jak ci się podoba ten smok?
No jest fajny, szczególnie, że ja też mam Lego Smoka, który jest inny, bo jest czarny i ten... Jak nie jest z klocków dużo, jest zrobiony z takich całościowych i ruszają mu się ręce, ten głowa.
Ten ma taki ciekawy kolor, też mi się podoba ten niebieski z kolei. Jest taki nowoczesny, taki nie wiem.
No. Oceaniczny, jak Godzilla.
Mhm, bo on jest do tej dżungli, nie? Że on tam płyną se tam gdzieś, jest dżungla, jakieś takie rzeczy, nie?
Sensowny.
I masz ostatni zestaw dżunglowy, czyli e, dżunglowy chopper.
Ale Terminator, kurde.
Tak,
Ej, przepraszam bardzo, jak oni tam się mieszczą? Lloyd... Dobra, wy tego nie widzicie. Lloyd tu, nie je na kole, a ten tutaj? A, przepraszam bardzo. Znowu wyciszyłam.
chopper bike się nazywa po angielsku. Czy tam Lloyd's Jungle Chopper Bike.
Hmm. It's a chopper, baby.
No dobra. I jak myślisz, ile to kosztuje?
To jest tani zestaw na sto dwa.
A za sto złotych.
No, <laughs> no to jak myślisz, ile?
siedem dych? Albo sześć?
sześć myślę nie, ale nie jestem pewien. Zaraz zobaczymy. osiemdziesiąt cztery, blisko byłeś w sumie.
osiem dych. Blisko byłem.
No blisko byłeś. Żagiel, właśnie żagiel to jest rzecz, która mi się podoba, bo ten żagiel się jakby odczepia gdzieś tutaj widać. O, ten żagiel się odczepia i to jest fajne. Dobra, lecimy do tego zestawu.
Aha, to jest ma.
Wow.
Koloseum.
To już nie jest Ninjago, nie?
Nie.
Czyli
No,
Teraz sobie przejdziemy do takich mniej
wracamy do
co ty nie powiesz?
Ninjago.
Dobrze.
No, co ty nie powiesz?
Teraz sobie przejdziemy do takich mniej Ninjago. Dobra, no i to jest no jeden z nowszych zestawów. Takie są image.
I jeden z lepszych jak dla mnie. Jest, dużo ma detali.
I to jest no potężne, nie?
dwa tysiące jak nic. Jak dla mnie, nie?
Mm, no, trochę więcej chyba.
To z cztery albo trzy.
To jest dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt.
Ty.
To jest największy zestaw Lego, wiesz o tym.
Największy?
Największy.
Największy?
Największy.
Największy?
Tak. Mówiłem,
Ile ma?
Dwa, dziewięć, dziewięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy, trzy, kurczę. Dobra, dobra, lecimy dalej, bo się Matt triggeruje.
<laughs>
Średniowieczna kuźnia, jeden z najnowszych zestawów ever.
O, to jest bardzo fajny zestaw. Tam jakiś rycerz se epicki jedzie na swoim diliżansie.
Ładny, nie?
Ten pies jest fajny z tym kominem.
Klimat, bo jakby...
Te... I te dachówki.
Patrz, tutaj jakaś łuczniczka, kowal.
Drzewko jest śmieszne. Takie drzewowe.
Drzewo ładne, nie? Mega fajne. I studnia, patrz, to jest mała studnia i nie zauważyłem jej na początku.
Ty ja... O kurde.
no każdy by zauważył, że to jest nie G
Mam wejście jeszcze do środka jakieś.
No, no, no.
I te miecze.
G.
I te drzwi w ogóle. Jaka tekstura.
No.
Piękny moim zdaniem, w sensie jeden z naprawdę lepszych zestawów ever.
Jakby byś wchodził do...
Jak myślisz, ile to może kosztować?
Trzy stówy.
Ja sam... Ja uważam, że to kosztuje siedemset...
A to jest dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych.
Ach, niech będzie, siedemset pięćdziesiąt złotych. No i ile?
Sześć.
siedemset.
Yo, sześć dziewięć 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 dziewięć.
Tu zrobimy cut jakby co.
dziewięć dziewięć dziewięć. Na kartce sobie numer jest.
<laughs> Okej.
Dobra, nie. I, i lecimy dalej w takim razie. Mamy posterunek policji, ale taki ładny posterunek policji.
O kurde, ale pokczam, taki brytyjski.
To jest jeden z modularów.
Kuźwa, a nie, przepraszam bardzo.
Ja tam mam jednego modulara, biuro detektywa.
Nie, czekaj, nie brytyjski. Nie, Nowy Jork.
Przepraszam bardzo, nie, nie, nie.
Ty też masz...
Numer na policję dziewięć dziewięć siedem.
Dobra, nie. I, i lecimy dalej w takim razie. Mamy posterunek policji, ale taki ładny
Tak!
O kurde, ale
posterunek policji.
Wiedziałem!
pokczam, taki brytyjski.
To jest jeden z modularów.
Czemu tam są ręce?
Ja tam mam jednego modulara, biuro detektywa.
Nie, czekaj, nie brytyjski.
Ty też masz jednego modulara, to jest, wiesz, do tego kina, co ty masz, takiego tego.
Nie, Nowy Jork. To stary zestaw.
Dobra, zapiję sobie kawkę, to
No, a to jest właśnie modułowe do tego, nie? Ej, ale drzewka fajne z zębatek.
Ty, pączki są. No, i te pączki też nadają realizmu wszystkiemu.
gazety.
Ej, no pączki są zabawne. W ogóle ta markiza jest też fajna. Podoba.
Podoba, podobają mi się te
A słuchajcie, jeśli chcecie odcinek z BrickFrickiem, zostawcie łapkę w górę i dużo komentarzy, żeby na z BrickFrickiem tego może namówię. Już planuję, tylko że właśnie ze względu na to, że jest Dzień Kobiet, no to my, ma, my jednak trochę tam w szkole mamy do zrobienia, my chodzimy się do szkoły, no to na razie nie mamy czasu, kiedy w ogóle się zgrać. Tak to powiem.
cegły. Są.
A ty może jeszcze to...
I te... Pa, patrz, nam pisze?
Donut Thief Still Hungry.
To ptaszek jedonata.
Ten ptaszek!
Ej, rzeczywiście, ej, ale to jest urocze.
Zaraz ktoś go zabije i ptaszek.
No śmieszne, śmieszne.
Ej, podoba mi się ten zestaw.
<laughs> I
Jakiś billboard jeszcze.
Szkoda tylko, że to jest policja, w sensie, że jakby dużo jest policji w Lego zawsze, ale to jest taka ładna policja, w sensie, że ten posterunek policji naprawdę jest ładny.
I tego mi brakowało, na przykład jak jest to całe Lego City, nie?
Tak, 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 to zawsze tam są tylko właśnie takie duże szyby, niebieskie auta i tego typu, a nie ma właśnie takich ładnych posterunków.
Ostatnio
Dobra.
Ja też zmienili coś tam w ogóle, że tylko jakieś auta robią arktyczne, nie?
O, no.
Jak, jak ostatnio patrzyłem, to właśnie brakuje mi takich budynków właśnie, bo to była esencja Lego City.
<laughs> No, no, robię tak też. No, no, no. Ej, budynki są mega fajne. Właśnie, że takie coś rzeczywiście mogłoby się znaleźć w mieście, a te
Którą też przypomina lizaki, jak policja kieruje.
auta i tak dalej to tak raczej mniej. Popatrz w ogóle tu jaki ładny bluszczyk, ej!
To jest fajne, z kwiatów, czy z liści, nie wiem.
No dobra, mi się ten zestaw podoba.
Nie jestem ogrodnikiem. A właśnie, czekaj, cena.
Chociaż mało jest tych, mało jest figurek, mało jest
To trochę wygląda to, jakby to była czyjaś głowa i ona mówi, ona sobie pije tam, powiedzmy, wodę i ona mówi, daj trochę, a ten komendancie, e, komendant mówi, co robimy? Komendancie, przyszedł telefon i ten gaśnie jakby sobie ryby poszedł łowić na kanał.
figurek takich ten, no.
Ty, jaki bandzior.
Ej, tu jest ten Donut Thief!
Ej, to jest chłop czy baba?
To jest chłop. Ma brodę.
A bo się tak cień ustawił, myślę, że ma długie blond włosy.
Nie, nie.
Ale zauważyłem, że ma brodę teraz. Jezu.
No. I dobra, i ostatni zestaw.
A czekaj, cena!
A, cena. <laughs> Aha, dobra, zapomniałem o cenie. Ej, dobra, jak myślisz, ile ten zestaw kosztuje?
Hmm. To jest kozacki zestaw. Z osiem stów może, może nawet tysiak.
Ja uważam, że kosztuje siedemset pięćdziesiąt, ale też nie wiem, bo też nie patrzyłem w sumie.
Co ty masz w tym siedemset pięćdziesiąt? O, to jest kreator w ogóle.
To jest kreator ekspert, czyli takie jakby lepsze po prostu.
No i osiem stów, mówiłem.
Ej, osiem stów, mówiłeś rzeczywiście, ej, zgadłeś.
Ty.
No, BrickFrick nie do końca. dziewięć dziewięć, czyli jeden grosz. Następnym razem ja poproszę jeden grosz. sto zakupów zrobisz, to mam sto groszy, czyli jedną złotówkę. Poproszę. Poproszę do...
Po raz pierwszy zgadłem idealnie. Chyba po raz pierwszy, nie wiem, nie pamiętam.
Ej, no, idealnie. No i ostatni zestaw, jaki sobie będziemy patrzeć, właściwie to już nie jest zestaw, ale to jest nowa seria minifigurek.
O.
O, kosmonauta.
Pszczelarz, jakiś typ, policjant, e, Biedronka, to jest Biedronka. O, ten gościu trochę mi przypomina tamtego. Go z właśnie Ninjago, z tą laską magiczną. To jest pszczelarz, muzyk, pilot, piosenkarka. Unicorn! Nie no, żartuję. A to, to butelka trochę mi przypomina młotów, nie wiem czym zmienia. Jeśli nie, wie, nie wiecie, o jaki młotów mi chodzi, zajrzyjcie do serii Granie Simulation. Nie no, dobra, nie, bo to nie ma takiej... Tutaj, więc nie, to jest jakaś butelka po alkoholu.
No, tak.
Kolejny chce być pijaczką jak babka.
W ogóle masz tutaj ten, masz tutaj typa od pszczół, masz jakiegoś kosmitę, biedronkę, centaura, Azteka.
A centaur.
Ty, kurde, pa, Robinson Crusoe.
To. Gdzie? To?
<laughs>
To jest brodaty geek po roku w Rosji.
<laughs> Jest.
Po roku Francji.
To jest śpiewaczka, jakiś tam pies, <laughs> typo z wiolonczelą.
Jest! Ty
To są
No i
pozwolę.
skrzypce.
<laughs> Okej. Jak myślisz, ile
Oj, Maciek, powiedz, BrickFrick, powiedz to tylko na a, pani od naczynia od muzyki, to cię zabije. Nie no, żartuję.
jedna taka saszeteczka kosztuje z jedną figurką?
Nie wiem, saszetki to kosztowały mało zawsze. Tak po pięć złotych chyba, jak ostatnio kupowałem.
<laughs> Typie, to ty nie wiesz, jakie drogie są klocki.
trzydzieści złotych.
Ostatnio jak chciałem sobie kupić, nie, z Harry'ego Pottera figurkę, to kosztowała dwadzieścia chyba jeden złotych.
Ło, dobra, stawiam na piętnastkę.
Byłeś blisko.
Jo, o dwa się pomyliłem prawie.
siedemnaście. No, ale jest git.
Ty, ale co tak podrożało? Chyba było tańsze.
No właśnie podrożały mega figurki. Patrz, masz osiem elementów i nie, i, i kosztuje to.
Ty, wiek pięć plus, to nie możesz patrzeć.
No właśnie.
No jak? pięć plus, to ja jestem pięć plus.
Na pewno.
Dobra, na tym kończymy sobie.
No.
No jak? pięć plus, to ja jestem pięć plus.
Na pewno.
Dobra, na tym kończymy sobie dzisiejszy... Chociaż nie, poczekaj, poczekaj, jednej chwili, zatrzymam udostępnienie. Na tym kończymy sobie dzisiejszy
A ja na tym kończę mój odcinek. Także subskrybujcie, komentujcie, jeśli chcecie BrickFricka, zostawcie komentarze, a że BrickFrick nagra z Vinci Studio film pod jego kanałem, pod moim kana-, moim filmem, jego najnowszym filmem. I zostawcie łapkę w górę.
odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał.
Jeśli nie wiecie, jak zostawić subskrypcję, w co wątpię, to wam tak zrobię, pokażę. Oczywiście ja tutaj, tutaj macie subskrybuj, subskrybujesz, robimy dzwoneczek, wszystko, już nam zadzwoni i dajemy łapkę w górę. I piszemy komentarz. Na przykład powiedzmy, o nie, dobra, napiszę to. Piszemy. I skomentuj. Dziękuję. Pa, pa! Nope.